Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku omawiającym bitwy starożytności. Dzisiaj zajmiemy się kolejną bitwą z kampanii Pyrrusa w Italii, czyli bitwą pod Asculum z dwieście siedemdziesiątego dziewiątego roku przed naszą erą. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka o bitwie pod Herakleą, to zapraszam do obejrzenia go wcześniej, gdyż jest to po prostu preludium dzisiejszego tematu. Po zwycięstwie pod Herakleą Pyrrus pomaszerował na północ w stronę Rzymu. Każde napotkane miasto ogłaszało go wyzwolicielem i z rekrutów z każdego miasta powiększał swoją armię. Byli to Greko-Italczycy oraz nieszczęśliwi rzymscy sojusznicy, głównie Samnici, którzy siłą zostali do tego sojuszu zmuszeni po przegranych z Rzymem wojnach. W tym momencie to Pyrrus rozdawał na półwyspie karty i zdecydował się on ponownie wysłać przodem swojego zaufanego człowieka Kyneasa, tym razem jako ambasadora pokoju. Kyneas wziął ze sobą drogie prezenty i ofertę zwrotu wszystkich więźniów spod Heraklei za darmo, żeby Rzymianie nie musieli za nie płacić okup. Zaoferował również pomoc w podporządkowaniu sobie całej Italii, oprócz oczywiście Tarentum, i od tego momentu Rzym i Epir byliby sprzymierzeńcami i przyjaciółmi. Jeżeli by tak to porównać do innych propozycji pokojowych starożytności, gdzie to zwycięzcy oferowali je przegranym, no to rzeczywiście ta oferta była aż za dobra, żeby była prawdziwa, można by rzec. No ale była prawdziwa. Podobnież Senat rzymski był nawet skłonny ją zaakceptować. Ale od tego odwiódł ich stary, już w zasadzie bardzo stary, najsłynniejszy żyjący wtedy polityk Appius Claudius, ten właśnie, który wybudował pierwszą tą główną drogę rzymską, Via Appia, który już był ślepy, więc kazał się nosić pomiędzy senatorami, krzycząc, namawiając do odmow- odrzucenia propozycji pokoju przez Pyrrusa, krzycząc: nienawidzę być ślepym, ale teraz chciałbym być również głuchym, wtedy nie musiałbym słuchać o tym haniebnym pokoju. No i tego nawoływania rzeczywiście zwróciły myślenie senatorów i pokój odrzucono. Kyneas powrócił do Pyrrusa, powiadamiając go jednocześnie o tym, że Rzymianie nie dość, że nadrobili już straty spod Heraklei, to jeszcze bardziej powiększyli swoje armię nowymi rekrutami. Ich machina rekrutacyjna działała bardzo dobrze. Zaraz po Kyneasie do Pyrrusa przybył ambasador rzymski, Caius Fabricius, który przybył właśnie, żeby wziąć ze sobą jeńców. Pyrrus próbował go przekupić, oczywiście to się nie udało. Próbował go przestraszyć słoniem. Słoń również na Fabriciusie nie zrobił żadnego wrażenia, więc no, był pod wrażeniem Fabriciusa i zaproponował mu nawet stanowisko pośród swoich hetairoi, czyli tych najbliższych towarzyszy greckiego króla. Fabricius mu za to odpowiedział: ciesz się, że tego nie przyjmuję, bo gdybym to zrobił, twoi ludzie zaraz zorientowaliby się, że wolą mnie zamiast ciebie jako króla. Doszło też wtedy do pewnego nieciekawego incydentu. Otóż jeden z lekarzy Pyrrusa zaproponował Fabriciusowi, że otruje on króla. Fabricius oczywiście poinformował o tym Pyrrusa nie dlatego, że go lubił, ale dlatego, że źle by to wyglądało dla chwały Rzymu. Jednocześnie oskarżył Pyrrusa o to, że ma no, złą manierę wybierania sobie zarówno i przyjaciół, jak i wrogów, skoro ma takiego lekarza przy sobie i wybrał walkę z Rzymem. Pyrrus oczywiście oddał swoich jeńców za darmo, Fabricius jednak tego nie przyjął, bo wiedział, że taki gest byłby odczytany jako zawarcie przyjaźni między Rzymem a Epirem, więc sam kazał uwolnić taką samą ilość jeńców, która była po stronie rzymskiej. W ten oto sposób gest Pyrrusa został jakby wyzerowany. Słowem wstępu jeszcze podziękowania serdeczne patronom kanału, trybunom Kamilowi, Tomaszowi Flawiuszowi, Pretorowi Jetmanowi, Centurionowi Jałowcowi oraz witamy nowego patrona kanału Edyla Krzysztofa. I jeszcze raz podziękowania Konradowi za wsparcie na Tipply. I witamy Krzysztofa. Miło Cię widzieć. Tak więc Rzymianie przygotowali kolejną armię złożoną z około czterdziestu tysięcy ludzi. Tym razem były to aż cztery legiony, czyli obie armie konsularne. Jeśli chodzi o skład armii Pyrrusa pod Asculum, no to oczywiście honorowa pozycja, czyli na prawym skrzydle, zajęta była przez falangę macedońską. Na lewo od nich byli najemnicy z Tarentum i siły z Ambrakia, miasta na północnej Grecji. Później była falanga białych tarcz z Tarentum, którzy się nie popisali w tej bitwie. Dalej na lewo mamy jednostki Greko-Italczyków z południa półwyspu, czyli Brucjowie i Lukańczycy. Dalej mamy innych greckich najemników, Etolczyków, Akarnańczyków i Atamaniańczyków, a lewe skrzydło tworzyli Samnici, ci właśnie, którzy zbuntowali się przeciwko Rzymowi. Oczywiście nie znamy dokładnie, jakimi jednostkami byli ci wszyscy ludzie, oprócz falangi macedońskiej i, i falangi białych tarcz z Tarentum.
Można jednak wywnioskować, że jeśli chodzi o Samnitów, to była to ciężka piechota, podobna w swojej jakby konstrukcji do falangi, jednakże nie do końca mieli takie długie włócznie, ale byli zbitą masą ciężkiej piechoty nazywaną Theurophoroi. Pyrrus obsadził swoją kawalerię na obu flankach, a swoją lekką piechotę wśród słoni, w dwóch grupach za skrzydłami. Sam zaś miał przy sobie swoją elitarną kawalerię dwóch tysięcy najlepszych jeźdźców, nazywanych Agema. I był on poza innymi formacjami, oczekując, żeby wypełnić lukę w każdym możliwym momencie, kiedy byłoby to potrzebne. Jeśli chodzi o stronę rzymską, to o nich również. Na prawym skrzydle było miejsce honorowe. Przeciwko Macedończykom wystawili oni legion pierwszy. Legion trzeci był przeciwko Brucjanom i Lukańczykom. Legion czwarty walczył przeciwko Epirotom, a prawe skrzydło, czyli też miejsce honorowe dla Rzymian, było zajęte przez drugi legion i oni oczywiście byli przeciwko Samnitom i greckim najemnikom. Wśród Rzymian walczyło również wielu z ich wciąż sojuszniczych italskich plemion. Między innymi Latyni, Kampańczycy, Frentini, Umbrowie, Marukini, Pelini, Frentani, Wolskiani i Daunienczycy. Oczywiście dowódcami byli obaj konsulowie, Publius Decius Mus i Publius Sulpicius Saurius. Co ciekawe, zarówno ojciec, jak i dziadek Deciusa stracili swoje życie, jakby składając samych siebie w ofierze, w przekonaniu, że kiedy rzymska armia przegrywała, a dowódca rzuci się po prostu na wroga jakby bez ochrony i poświęci się w ten sposób, no to bogowie przywrócą wygraną dla Rzymu. Tak zrobił jego dziadek i, i ojciec. I Decius też również się zapowiedział, że również z-, zrobi to samo, jeśli będzie taka potrzeba. Pyrrus nawet wysłał mu wiadomość, żeby tego nie robił, bo jeśli to zrobi, to zostanie schwytany żywcem i torturowany. Na to mu odpowiedział, że w ogóle tego nie zrobi, bo Rzymianie nie przegrają. Jeśli chodzi o samo miejsce bitwy, no to było one niedogodne dla falangi. Dlatego Pyrrus pozwolił Rzymianom przekroczyć małą rzekę tym razem, więc wycofał swoje wojska, pozwalając im tak jakby znaleźć lepsze miejsce do wydania bitwy, gdyż no, falanga najlepiej działa na płaskim terenie, a tego przy takiej rzeczce na wzgórzach i wąwozach nie znajdziemy. Pyrrus jednocześnie wtedy, kiedy Rzymianie przekroczyli rzeczkę, no dowiedział się, że zbudowali oni pewne machiny, że tak powiem, wozy wojenne, które były wypełnione różnego rodzaju łucznikami i rzucającymi oszczepami wojskiem i uzbrojone w antysłoniowe bronie. Ciężko stwierdzić, jak ta broń działała, te narzędzia antysłoniowe. Prawdopodobnie były to długie żurawie, jakieś takie kije, do których były przytwierdzone różne ostrza, haki i płonące pochodnie. Wszystko to miało jakby samemu odwzorowywać wygląd słonia, ale również te słonie przestraszać, ciąć. Było to ciągnięte przez woły, a w zasadzie pchane, bo woły były z tyłu, żeby no, łatwiej je było chronić, chociaż to i tak Rzymianom się nie uda. Bo Pyrrus trzymał swoje słonie w rezerwie, na flankach. Schronione były one przez kawalerię i to właśnie ta kawaleria jako pierwsza zaczęła dość wymieszany, pomieszany, głupi trochę konflikt, walkę z kawalerią rzymską i ich sprzymierzeńców, bo kawaleria Pyrrusa walczyła jako typowa kawaleria w stylu macedońskim, gdzie atakowali, szarżowali, rzucali włóczniami, nie? Powalczyli trochę i uciekali od razu, odgalopowywali. I znowu za chwilę ponowna szarża, podczas gdy rzymska kawaleria bardziej walczyła jak piechota. Kiedy dokonali raz pojedynczej szarży, to stali w zasadzie w tym miejscu, w którym styknęli się z wrogiem, więc ten, to ich starcie tych kawalerii było dość dziwne i w zasadzie nierozstrzygnięte. No i kiedy opadł kurz już po tych potyczkach kawalerzystów, wtedy Rzymianie wysłali te specjalne wozy antysłoniowe, na żeby te wozy zniszczyć, uderzyła właśnie lekka piechota, która była z słoniami Pyrrusa wymieszana. Głównie chodziło tam o procarzy, głównie tych z Rodos. To byli najlepsi procarze, jak już mówiłem w pierwszym odcinku. I oni byli po prostu tak nieprawdopodobnie celni i mogli tak szybko walić tymi kamieniami, że w zasadzie niedługo, po niedługim czasie wszystkie te załogi, jak i woły w tych wozach antysłoniowych zostały wybite albo po prostu pouciekali w panice, w bólu, zwłaszcza te, te woły. No już bez wołów nic z tym wozem się nie zrobi. I w sumie cały ten pomysł, chociaż ciekawy i rzeczywiście innowacyjny, zdał się na nic, bo nic z tych wozów nie wyszło, a ich załogi powracały za swoją armię jeszcze w tym, w tym, w tym samym czasie nieco mieszając ich szyki. Nie znamy w zasadzie żadnych szczegółów co do tego, jak wyglądała ta główna walka na linii bitwy. Nie wiemy, co się działo. Było to na pewno bardzo pomieszane. Bitwa była bardzo, no, zażarta, bardzo skomplikowana. Na pewno na początku to Rzymianie mieli przewagę i wszystko szło po ich myśli. Jednakże I z obu stron to prawe skrzydło, czyli to najmocniejsze, rzeczywiście zwyciężało w swojej połaci tutaj miejsca bitwy i wysyłało lewą flankę wroga w zasadzie bardzo do tyłu. Czyli tutaj mamy impas. Tutaj też doszło do poniekąd jakiejś zamiany, bo początkowo z Brucjami, z Lukańczykami walczył Legion trzeci. W pewnym momencie jednak to żołnierze czwartego Legionu przełamali Brucjów i Lukańczyków. Doszło tam do jakiejś zamiany, zamieszania, nie wiadomo dlaczego w zasadzie te legiony jakby wymieniły się miejscami obok siebie. W każdym razie hastati czwartego Legionu no poniekąd dokonali w pewnym sensie misji takiej zabójczej, bo rzucili się z tarczami, wynajdując tak jakby złoty środek tego momentu, że po wyrzuceniu swoich pilum i, i podsunięciu trochę tarczy do góry, tak wtedy, żeby piki przechodziły nad ich głowami, łatwo się wyślizgiwały z ataku, to z tego doskoku był taki moment, dosłownie kilka sekund może, po wyrzuceniu pilum, a po dotarciu do falangi, kiedy te ofiary wśród atakujących tych hastati były bardzo niskie. Oczywiście wielu z nich wtedy padło, ale jednakże hastati doszli, dobiegli, doskoczyli do tego muru tarcz Brucjów i Lukańczyków, a kiedy już falangita czuje na swojej tarczy uderzenie tarczy legionisty, to jest to dla niego koniec, bo po chwili zobaczy tylko jego oczy i zaraz dostanie cios albo gdzieś w pachwinę, albo w twarz, albo w brzuch. Przy takim bliskim starciu legionista już jest nie do pokonania i falangita w zasadzie jest na straconej pozycji. Tak też doszło do tego tutaj i Brucjowie i Lukańczycy po prostu zaczęli uciekać. Cała linia frontu się zaczynała załamywać. Wtedy uderzył właśnie Pyrrus z tymi swoimi elitarnymi oddziałami kawalerii. I kiedy uderzył, no to oczywiście hastati zaczęli uciekać. Przed tym jeszcze białe tarcze z Tarentum również zaczęły <laughs> uciekać w panice, widząc jak inni Greko-Italczycy się wycofują. Te białe tarcze to w ogóle była jakaś porażka na tym, na tym polu bitwy. Zresztą mówiłem wcześniej, że Tarenczycy sami o tę wojnę prosili, ale żeby w niej walczyć, to bardzo jakby chcieli, a nie mogli. No ale Pyrrus ruszył ze swoją egemą, rozbił hastati. No a za hastati byli oczywiście Principes, którzy zajęli ich miejsce, a że byli doświadczeni bardziej, no to spokojnie ta linia bitwy została ponownie ustalona w zasadzie na takim samym miejscu, jakim była wcześniej. Dlatego, że hastati byli po prostu zmęczeni i bardzo osłabieni tym no, wyjątkowym wręcz atakiem, no oraz tym, że Agema to była elita, elity greckiej kawalerii. Kryzys został zażegnany i wszystko wydawało się być w porządku, dopóki nie okazało się, co powiedział Pyrrusowi posłaniec w zasadzie, że Plemię Daunińczyków, czyli sprzymierzeńców Rzymu z Apulii, natknęło się przypadkiem na obóz Pyrrusa. Było ich cztery tysiące piechoty i czterysta kawalerii. Pyrrus oczywiście wysłał część słoni i tyle kawalerii, ile mógł, żeby obóz ocalić. Jednakże kiedy oni dojeżdżali do obozu, to zobaczyli tylko dym, kupę gruzów. Skarby zostały ukradzione. Wszyscy cywile, którzy byli w tym obozie, zostali wybici. Żony, rodziny, prostytutki, wszyscy pomocnicy, pracownicy tam, rzemieślnicy. Po prostu wszędzie leżały trupy, skarby zostały ukradzione. Nic nie dało się z tym zrobić. To oczywiście był druzgocący cios dla Epirotów. I kiedy ta wieść o zmasakrowaniu obozu docierała do falangi, to linia Greków po prostu zaczynała się chwiać. Zaczęli się powoli wycofywać, większość po to, żeby właśnie ocalić swoje skarby, inni, żeby zobaczyć, co tam z ich bliskimi. Zaczęli tracić nadzieję. Oczywiście Rzymianie zaczęli pchać jeszcze bardziej i bitwa w zasadzie była no, o włos od przegrania. Wtedy jednak Pyrrus no, ponownie poprowadził natarcie. Został również ranny oszczepem w ramię. Oczywiście odwaga Pyrrusa w zasadzie pomogła tutaj wygrać tę bitwę. Wtedy również dokonano ataku słoniami, wreszcie, wspomaganymi przez kawalerię z flanki i Rzymianie tego ataku z flanki nie dali rady powstrzymać. Mogli albo tam rzeczywiście zostać i zginąć pod wielkimi nogami słoni, albo się wycofać, jednocześnie poddając bitwę. No i się wycofali, ale nie w takim stopniu jak pod Herakleą, że uciekali i kawaleria tesalska ich siekała, tylko w zorganizowanym odwrocie wycofali się do swojego obozu. Więc technicznie rzecz biorąc, było to zwycięstwo Pyrrusa. Straty były jednak duże. Zginęło sześciu tysięcy Rzymian i nieco ponad trzy tysiące Epirotów, ludzi Pyrrusa, głównie jednak tych no, bardziej doświadczonych. Większym jednak ciosem było to, że ranni nie mieli gdzie się podziać. Nie było dla nich schronienia. Obóz był spalony, nic tam nie było. Nie było żywności, nie było podstawowych zasobów, nie było nawet kocy, bandaży, nic, nic nie było, po prostu nic. Więc y, znacznie więcej ludzi zginęło w trakcie nocy po bitwie, takich rannych, którzy mo- mogliby zostać ocaleni, gdyby nie zniszczenie obozu, gdyby byli nakarmieni i przy ognisku. Niestety straty okazały się znacznie większe. W pewnym momencie, kiedy Pyrrus oceniał właśnie zniszczenia i liczył straconych żołnierzy, pewien jego współpracownik, doradca, pogratulował mu jego sukcesu, jego zwycięstwa w bitwie. Na to oczywiście Pyrrus, popatrzywszy na całe to pole zaścielone trupami i dogaszający obóz, powiedział: jeszcze jedno takie zwycięstwo i jesteśmy skończeni.
Tutaj właśnie powstało to słynne powiedzenie pyrrusowe zwycięstwo, czyli zwycięstwo okupione takimi stratami, że równie dobrze mogłaby to być przegrana. I niestety dla Pyrrusa jeszcze gorsze czasy dopiero miały nadejść. Dziękuję, moi mili, że wysłuchaliście mojego materiału. Napiszcie w komentarzach, jak wam się ta bitwa pod Asculum podobała, a jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu Aurelianus, wtedy będę wiedział, ilu z was ten filmik obejrzało, a chętnie się o tym przekonam. Jeszcze na koniec podziękowania patronom kanału: Kamilowi, Tomaszowi Flawiuszowi, Etmanowi, Jałowcowi, nowemu patronowi Edylowi Krzysztofowi, no oraz patronowi Tipply Konradowi. Trzymajcie się, moi mili, bardzo serdecznie. Do usłyszenia już niebawem. Gloria Eterna.